To już tradycja. Kiermasz bożonarodzeniowy w Pasymiu otwiera sezon świątecznych spotkań. Podobnie jak w zeszłym roku dopisali wystawcy, mieszkańcy, a nawet śnieżna zimowa aura.
Tak jak Państwo widzicie, magia świąt zaczyna działać, nawet sceneria na zewnątrz, śnieg jest taka przyzwoita i wprowadza nas powolutku w ten nastrój dobra, ciepła.
W świąteczny nastrój wprowadzały przede wszystkim smakołyki prezentowane na stoiskach. Nie zabrakło pysznych ciast, słodkich ciasteczek i pachnących chatek z piernika.
Przygotowałyśmy przede wszystkim pierniki, ale w tak różnej, w różnych odsłonach, więc są i domki, są i małe pierniczki, są i duże pierniczki, a oprócz tego są lizaki. Na pewno są zdrowe, są robione z produktów, które my znamy i robimy tak samo dla siebie.
W kiermaszu licznie udział wzięli także rękodzielnicy.
To są naturalne produkty, które robię z pasją oczywiście. Są to świece sojowe, mydła glicerynowe, sole do kąpieli, mydełka właśnie między innymi takie miniaturowe, zawieszki zapachowe i stroiki świąteczne.
O świąteczny makijaż zadbała zaś pani Sylwia.
Wystawiam się z malowaniem twarzy, face paintingiem, z brokatowymi tatuażami, także zapraszam wszystkich małych odbiorców do siebie. Dzisiaj głównie świąteczne, renifery, Mikołaje, śnieżynki dzisiaj rządzą.
Główną atrakcją kiermaszu była jednak wizyta ważnego, świątecznego gościa.
Zdecydowaliśmy się też zaprosić jegomościa w czerwonym kubraku, czyli Mikołaja, by odwiedził dzieci i zbadał ich poziom grzeczności tutaj w Pasymiu. I widząc po frekwencji, to chyba mamy bardzo grzeczne dzieci w mieście.
Podczas kiermaszu uczestnicy mogli także skosztować ciepłej grochówki i babki ziemniaczanej przygotowanej przez Stowarzyszenie Mazur.